Czasami szukasz radości, jakby była jakimś skarbem ukrytym daleko od ciebie, a radość stoi tuż obok, w tych momentach, które często ignorujesz, bo są tak małe, ciche i codzienne. A psychologia mówi wprost, że radość nie mieszka w sukcesach, ale w tych momentach, w których potrafisz się zatrzymać i poczuć smak kawy, usłyszeć śmiech dziecka, poczuć promień słońca na swojej skórze, poczuć powiew tuż po burzy. Radość nie mieszka w przeszłości ani w planach. Mieszka w tu i teraz. Nie jest przypadkiem, ale jest wyborem życia, zanim ono minie. I to nie jest sukces, kiedy gonisz tą radość, ale kiedy zauważasz, że już jest tu i teraz. I kiedy nawet świat mówi dalej, więcej, szybciej, to radość mówi mniej, wolniej, głębiej. I kiedy zauważasz błękit nieba, nawet jeżeli są chmury, to radość jest z tobą. I tego ci życzę. Podziel się koniecznie w komentarzu, co tobie dzisiaj dało radość w twoim dniu. Ściskam cię mocno. Dbaj o siebie.